Y, siema. Dzisiaj gramy z ekipą w Robloxa. Czekajcie, sprawdzę, czy wszystko działa. Teraz. Nie, czekajcie. Dobrze mnie słychać? Czekajcie, ustawię. Muszę to podgłośnić. Halo? Halo? I to jeszcze bardziej, bardziej. Trzeba jak najmocniej.
A decybele?
Słychać. Trzeba jak najmocniej. Nie wiem, czy wiecie, ale was słychać, dobra.
No jest.
Już możemy grać. Kar...
No może tak.
To weź już, we... w... kto gra już?
Jakby co, Gdynia gramy potem.
A, dobra, poczekajcie. Zagramy wszyscy razem.
Ej, go też.
Jakiś błąd, oczywiście. Weź Karol, ty do mnie dołącz.
Co muszę wyjść?
Tylko żeby nie było echa, ja to wyciszę, okej.
Dołączam do ciebie. Dobra,